Witajcie Minecraftowicze, oto kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. Tak, kolejny dzisiaj z nami znowu jest Ario i się chyba cieszy.
Yy, cześć.
No.
Dobra, co, co robić, bo czuję się niepotrzebny.
O, Zombuś! Odezwał się akurat w odpowiedniej chwili.
To, to, to co mam robić?
<laughs> Idź pomóż, te, idź pomóż temu, yy, no. Zombusiowi.
Odsiecz! Odsiecz! Wezmę sobie jakiś miecz. No nawet miecza nie macie, biorę zużytą siekierę. To machałka biorę.
Ten się nasz dużo zagrał w, w A C trzy.
No nie, dzisiaj skończyłem. O Jezus!
No! Zrobił sobie dzienny maraton, plus pograł jeszcze całą noc i już skończył, nie?
Nie kłamiesz, tylko ty, tylko nie cały tydzień mi to zajęło. Uważaj, szkielet, ząb, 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 szkielet, tak.
Bez przerwy! Minecraftowicze, bez przerwy! Boże, ale was głupie dzieci.
A ja mam zużytego tomahawka. A ja mam zużytego tomahawka. Ma się tomahawka?
Głupie dzieci! Głupia baba!
Ała! Ma siekierą.
No i jak zwykle, mnie zostawili samego w domu. Ja tu w czterech ścianach siedzę, właściwie to w kilkunastu.
Przygoda! Chodź zombie. Creeper! Chodź, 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 za, chodź ogłuszyć dziada.
A, i już jak widzicie wróciliśmy z jaskini, bo obiecałem, że już nie będzie w jaskini odcinka.
Ła! Ała! No tak, ząb, zombuś mnie bije.
No, Zombuś, nie ruchaj go, wiem, że to lubisz, ale nie dzisiaj.
Rumun. A, da, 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 a, creeper! A ja zabiję ich przywódcę.
O, zbugowaną skrzynię mam. Super. Ario, znowu zbugowałeś skrzynię.
Ale ja nie mam, ja, ja ginę, ja umarnę.
Ej, przynieście mi wełnę, jak możecie.
Ja umarnę. Rzuć mi to machałka.
Boże, Creeper się zespełnił w domu! Jakim cudem?
Rzuć mi to machałka. Wow.
Em, potrzebuję małej pomocy, bo jeżeli ten creeper wybuchnie, to będę miał przerąbane, bo będę musiał wszystko odbudowywać.
Rzućcie mi to machałka. Daniel jest, yy, Angel jest tu od budowania, a my od przygody.
Ale tutaj jest creeper.
Przygoda. Tam Rumun siedzi.
<laughs> Czekaj, ja go tu złapię.
Łukiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie!
Mogę sobie zrobić siekierkę w stali?
Aha, on na mnie poluje.
<laughs> Odbudowujesz to, chłopcze.
Mogę sobie zrobić siekierkę ze stali?
No, zostali tak.
Jej.
Mówiłem, że go nie zabijesz. Mówiłem. Nie, musiałeś lecieć na pałę. Nie musiałeś, no. Musiałeś?
Kurde!
Dawaj dechy! A to tylko dechy wybuchły. Kamień się trzyma.
No kurde, piec mi się znowu otworzył.
Stawiaj te dechy!
Co?
Ej, to w przyszłym odcinku już będziemy tutaj mieszkać na pewno, bo zrobimy poza odcinkiem całą tą willę.
Zjem se coś.
Smacznego.
Ząbuś, mam dla ciebie niespodziankę.
Nie bij go.
Żrem twoich kompanów.
<laughs> Śmierdzi! Idź się umyj. Chłopie. <laughs> Zombusi jacy nie lubimy, bo śmierdzisz.
Eee, to ja się umyję.
Idź się umyj.
Oj.
Śmierdzący ludzie są fajni.
Ja się umyję.
Ej! Ej, tam jest zboże na dole, weź to zbierz.
Kąpiel. Kąpiel.
Kąpiel to tutaj masz, zobacz jakie mamy źródełko ładne. Tu.
O, umyłem się. Widzisz?
Ej, właściwie ja mam pewien pomysł, odgrodzę to źródełko.
Widzisz?
Mam taki bardzo fajny pomysł. Gdzie są płytki? Płytki, ja chcę płytki.
A teraz mnie już lubicie?
Co?
A teraz mnie już lubicie?
Tak.
Jej.
Ej, głosujemy, tak? Ja jestem na tak.
Trzy razy tak wygrałem.
Mam dwa półki z książkami. Dobra, gdzie robimy enchant table?
O Jezus!
O właśnie, Minecraftowicze, w poprzednim odcinku na pewno zobaczyliście, jak walczyliśmy o diaksy plus ja poza odcinkiem znalazłem jeszcze pięć.
Te, tepnijcie mnie! Tepaj!
Powiedz, co straciłeś.
No kurde, koniec transmisji. Boże. No, mojego tomahawka!
No to tam są itemy, ja je nawet widzę, a i nie chcę zabrać jak.
No, wchodź już.
No a co ja robię, myślisz?
Ej, Daniel! Zróbmy pistony!
Jestem Angel.
Zrobimy ukryte wejście.
Dobrze to zrób. No może szybciej.
Jezus, no tepnij mnie!
Tepnąłem cię, masz laga!
What?
Musisz poczekać chwilę.
Zbrojkę żelazną! Bo ja tu wojownik jestem.
Ładnie odgrodziłem źródełko. Pff, przecież to brzydko. Boże, mówię sam do siebie.
Jestem żelazny zombuś!
Gdzie mój tomahawk? Gdzie mój tomahawk?
Mogę zrobić coś takiego na serwerze, że, że Tomahawk będzie zadawał obrażenia miecza.
Tak, tak, ale gdzie mój tomahawk? O, jest mój tomahawk!
Yy, Zombuś, ty nie używaj swojej magii, dobra? Ja cię o to proszę, ty nie używaj, bo już raz mnie poparzyłeś.
Ej! Gdzie? Na tomahawka muszę się wspinać.
Ej, zrobiłeś sobie żelazny slot, Zombuś.
No co jest? Oddaj mi tomahawka! Nie chce mi dać tomahawka. Mm.
Dobra, każdy musi mieć jakieś zadanie. Ja będę łucznikiem.
Pistony.
Ja będę łucznikiem, zajmuję sobie tą pozycję. Ha, ha, ha.
Ja będę wojownikiem!
A Ario będzie buntownikiem.
Asasynem.
Nie?
Jeszcze boli. Ała.
Rzuć mi... Angel, rzuć mi slimebole!
Czy mam ci rzucić?
Slimebole!
Aha, okej.
Tylko tak, żebym złapał.
Dobrze. Mm, ja mam jeszcze grzybki. Dawajcie je...
To ja idę ku przygodzie.
Ej, dawajcie te jedzenie do tej mniejszej skrzynki, o to was proszę, bo mnie wkurza, jak ktoś daje do mnie większej.
Mnie też. Ja też, ja lubię, jak jest posegregowane.
Bo później trzeba szukać.
No, to wkurza.
I nie bierzcie złota. Złoto jest moje dla łucznika.
Pistony.
Dlaczego złoto jest dla łucznika, co?
Złoto jest dla łucznika, ja sobie zająłem, reszta jest na, dla wojownika jest diaksa, dla, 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 dla ciebie jest żelazny.
Jej.
Jak się robiło pistony?
I ja mogę mieć łuk.
Nie.
Boli cię coś.
Nie chcę mi się.
On może mieć łuk. Jak mu zabraniesz, to cię zabije.
Nie.
Lecisz po to.
Ty cicho, bo cię tomahawkiem w pysk strzelę.
Mm, ja tego nie mówiłem.
No i co z tego?
Dobra, no to jak się robiło pistony? Ja zluknę na wiki.
O, cięciwa. To sobie zrobię łuk już.
No nie, ej, ja mam mieć pierwszy łuk, bo ja jestem łucznikiem.
Minecraft.
Boże, to się nie spinaj, już ci zrobię.
Mam nadzieję.
Albo, ej, dajcie mi ktoś trzy patyki.
To sobie weź, a co ja jestem?
No ale nie mogę, bo mi crafting się wywali.
Trudno, ja jestem teraz gdzie indziej.
Głupia baba.
Tak, jestem głupią babą.
No patyki mi jumno.
A to ja ci wyrzucam. O, łap.
Patyki moje patyki. No no.
No jeszcze raz.
Tylko trzy są?
Ej, zmiana, ja teraz nie chcę budować dalej domu. Co ja jestem?
E, idź po drewno.
Na przygodę.
Ja idę po drewno.
No to dobrze, idź po drewno.
Mm, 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 mm. Znowu zbugowaliście skrzynkę, a nie.
No idź po drewno, a nie.
No muszę sobie zrobić siekierę, co...
Patyków nie ma.
To z desek zrób.
Czekajcie chwilę.
Jezus!
Daniel!
Mm, ja jestem Angel, co?
Angel, F pięć!
Mm, widziałem co robisz.
Głupia mama. Lol.
Um,
Ja idę robić pokój na Angel. Fuck, nie wziąłem redstone'a. No i jak ja mam to?
no to ja idę po ten, po drewno.
To przynieś mi trzy patyki, jak chcesz łuk. Znaczy sześć albo dziewięć, jeżeli ząbuś też chce łuk.
Masz blisko bagno, to se idź.
Gdzie?
Bagno jest zaraz przy tym, przy, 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 przy za... Za górą.
Ale po co mi bagno?
Co?
Ale po co mi bagno?
Bo tam masz drewno.
No a ty idziesz po drewno przecież.
Ale ty też możesz iść, będzie więcej.
A ja nie chcę.
To będzie fajna zabawa, Ario! To mnie... Nie, ja chcę więcej repeater. To jeszcze trzy, to ja się idę jeszcze raz tak przejść.
Mm, dobra.
Krowa! O, Andrzej. Krowa.
Zabij krowę, przynieś mi skórę!
To, tak jest. Aż dwie krowy!
To przynieś mi więcej skóry!
A da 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 da.
Mamy chyba jabłka w skrzyni, możecie zrobić złote jabłka parę.
Nie, nie robimy złotych jabłek. Robimy tory i będziemy robić kolejkę górską. Czajcie?
Nie ma jabłek, to jest mięso.
Nie, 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 nie. Dobra, kilofy mi są teraz nie...
Sobie jabłko Edenu.
Nie zrobię.
Ta, ten się za dużo nagrał w y, A C K.
Nie.
No nie. Będziesz tylko chodził i mówił do wszystkich, ty głupi...
A, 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 a ty w Lola się za dużo nagrałeś.
Będziesz tylko chodził w, w, i wokoło mówił wszyscy, że są templariuszami.
Zamknij się, templariuszu.
No i co mówiłem?
Requiescat in pace.
LOL.
Może by mi ktoś podrzucił miecz, bo mam tu dużo krów, a nie chcę tracić mojej siekierki.
Tylko ząb.
Dobra, stracę tą siekierkę.
Tylko zombuś.
Ja ci rzucę!
Nie, dobra, stracę siekierkę.
A nie, ja go zenchantuję.
Dobrze, ej nie, możesz... Dobrze, wróć do swoich rzeczy, ja tu zabiję ich siekierką. Znaczy... Krowę.
Slime!
Mm.
To slime na bagnach.
No bo są przecież.
Co robi slime? Mógłbym wiedzieć, co byście tu robili?
Gdzie?
Na bagnach slime.
No bo się respią teraz.
No teraz się respią, zmienili przecież. To ja głupi lak.
Gin, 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 gin.
Uważaj, bo ci się zrobią małe slajmy.
Ale ja go pięścią biję.
To też ci się zrobią małe slajmy. Zombuś, nie mów, że dotykasz... Koniec? No, no ja nie zdążę wrócić niestety. Dobra. No Minecraftowicze, oto na dzisiaj to wszystko. Znaczy na dzisiaj, na ten odcinek.
Nawałnica slime'u! Za dużo ich tutaj.
Ale tradycyjnie zakończymy ten odcinek trollem.
Już mamy problem.
Nie, dobra, nie zakończymy tego odcinka trollem, jest już za późno. Mogło się mi mówić wcześniej, obraziłem się. Dobra, Minecraftowicze, no to naprawdę wszystko na ten odcinek i zapraszam do oglądania poprzednich i następnych. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie.
Subkujcie!
No właśnie, Zombuś za mnie powiedział. I oceniajcie jak najlepiej oczywiście, bo naprawdę będziemy się starać jak najbardziej możemy. I żegnam was.